Elo, tutaj T T V Thanos i przechodzimy sobie minionki obby, już trochę przeszłem. O nie. A jest ze mną Limek.
Elo, elo.
Cholera. Mam straszne lagi. Więc
Ja jestem na dwunastym poziomie, bo sobie przeszłam dwa poziomy. Ale no March...
możesz.
T T V Thanos ma e, lagi, więc nie wiem, czy mnie w ogóle słychać, bo... No.
O Boże. Jakie ja mam lagi. Staję tu totalnie w miejscu. Jak ja wysoko skaczę.
A zauważyłeś, że stage mają C, a nie G?
Co? Nie, to jest G.
To C.
Wszędzie tutaj jest napisane gru. Bo, bo... Banana! A co on tam patrzy?
Mam nadzieję, że odcinek nie będzie trwał wieku.
No, będą cięcia.
No.
Żebyśmy doszli do tego frajera z balonami.
No.
Z gumą balonową. No cholera jasna, czemu ja mam taki... Dobra. Na pierwszy może. Pro, kozacze!
W ogóle. E, widzowie e, T T V Thanosa, ja jestem teraz przebrany za minionka, więc jak e, T T V Thanos dojdzie do mojego levelu, to zobaczycie mnie jako minionka.
Hop. O nie. Hop. Jupi, przeszło. I hop. Udało się. To jest jedna z lepszych obby, jakie przechodziłem w moim życiu.
Ja już za chwilę będę cię widzieć.
Ho. Nie no, spadłem w takim momencie.
O, widzę cię!
O, spadłem w takim momencie, no.
No, widziałem, jak wpadasz.
Czemu mi się ciągle kamera oddala? To jest takie wkurzające.
Ej, widzowie, tutaj jest... O.
I ten odcinek jest zlagowany.
No.
Nie wiem, czy w ogóle już pojawią się odcinki na kanale.
Dobra, ale widzowie. Mm, ja tutaj...
Bo mam zlagowany tablet, totalnie.
Mm. Dobra, ale zostawcie subika z dzwoneczkiem.
A no właśnie, dwa, z, pod tym kanałem ma być dwanaście subów, a wtedy spróbuję nagrać Spy- Marvel Spiderman na P S cztery.
No. Pro.
No pro. Yy, będę wam w tych odcinkach pokazywał, jak przejść fabułę.
Jak przejść na przykład misję? No.
Tak.
Bo T T V Thanos przeszedł całą fabułę już.
Tak, no bo kupiłem sobie tą grę.
No.
Yy, nie,
Ale długo się przechodzi fabułę.
nie polecam akurat tym, którzy no mają takich młodszych braci w wieku cztery pięć lat, bo jeśli ci wejdą na filmiku takim jedynym z Tombstone'em, no to wtedy już nie jest tak fajnie.
No.
Pamiętam, tak, pamiętam jak mi tak kuzyn wszedł.
Mm.
Ała, spadłem na skórkę.
A ja bym mógł sobie zaliczyć tamtego stage'a. Gdyby nie to, że y, tutaj nie da się wejść, bo tutaj się zawalił dach i tak tutaj weszłem. Wszedłem.
Dobra, e, może nagramy coś innego. Pokończyłem montokiologii
Zrób cięcie i widzimy się na kolejnym poziomie.
lub grze. I jesteśmy w przerwie na obby kreator, nie wiem co to nie jak co się robi. No właśnie.
Dobra, ej, zobacz moje obby. To tu się nie zapisuje obby?
Zmienię... No nie.
Aha.
Teraz jesteś bankrutem jak ja. Zmień obby.
I dasz mi lajka,
Za chwilę, okej.
ale wtedy zarobię, to ja ci też dam lajka, jak ty mi dasz.
No czekaj, o, ma fortę.
Masz lajka.
Okej.
A teraz chodź do...
Zmień obby. Dostałem badge'a. Nie mogę zmienić. Najpierw ukończ samouczek. A gdzie jest to twoje?
Okej. Ja tutaj nie. Zobacz. I tryb edyt. Musisz tam w prawym górnym rogu. Yy... A wiem, dlaczego mi się nie załadowało. Czekaj, zmienię.
Pomiń samouk.
No nie, odje odje odjeżdżam. No kurde, kamera mi się psuje, no.
O, zobacz, to moje obby.
Piękny ruch młocie. Znaczy Robloxie młocie ty.
Załadowałam moje obby.
Wow. Wow.
I mam dziewięć tysięcy. I zobacz to, to znika jak się tak. Oj.
Nie, nie, nie znika.
Znika.
Nie,
Ale a, bo na twoim ekranie nie znika. A spróbuj sobie skoczyć na to.
nie dzięki, ja idę robić swoje.
No bo to u mnie znika. Tutaj jest prędkość. Ym, naprawdę trochę trudne to jest.
Zmień obby. Nie możesz oceniać własnego obby.
Ja załadowałam moje obby, które wtedy miałam, nie? I
No. No to co teraz? Tryb. Co ja mam tu robić? Głoś. Obby? Jak ja mam to zrobić niby?
no tryb edytowania. I dodaj.
Mhm.
Na przykład.
Hop. Tryb teleportacji, sterowanie. I dodaj. O! Fajnie. Piłka. Co? I gdzie jest ta moja piłka?
Musisz ją położyć.
Aha, czyli tu. Jakoś.
Nie. Chyba nie.
No tutaj, którym?
Nie wiem, jak jest na telefonie. Czy tablecie to jest.
Boże święty, tak. O! O! Piłka, jak ja ci postawiłem. Dobra, da się i skakać tak chyba.
Moje obby jest najlepsze. Nikt nie ma lepszego od mojego. Mam nadzieję, że zostawiliście subika na kanale T T V Thanos.
No dwadzieścia subów i...
dwanaście mówiłeś.
Dwa... Aha, no to się pomyliłem po dwadzieścia.
Mm.
I piłka.
Tryb edytowania.
Co jest?
Dodaj. Go.
Porusz. Dobra, nie. Y, ta gra nie jest dla mnie.
Ta gra jest super.
Ale nie dla mnie.
Każda gra jest dla ciebie.
O.
Hop. Znaczy hop. Hop, muszę... Co mi jest?
Co ty robisz? Nie widzę, że ma... Ej, jak będę chodzić po twoim obby, to dostajesz pieniądze, wiesz?
No to chodź po nim. O nie, za daleko postawiłem. Śmieć!
Tak, uuu, tak, wygrywam moje obby.
Dodaj.
O nie, ale tutaj zrobiłem taki trik, że... Trick shot.
Ej, spróbuj. Nie, nie. Znowu jest za daleko.
Widziałam twoje obby.
Tutaj. Piłka. Hop.
A wiesz, że możesz gotowe dawać?
Mhm. Dobra.
Dodaj i masz gotowe. I tutaj możesz dawać takie jak ja.
I tutaj.
No, dodaj.
I hop, tu jeszcze jedną piłkę.
Możesz dać.
O Boże, czy to nie jest przypadkiem za daleko?
Ej, zobaczę, czy mogę tam doskoczyć.
No, spróbuj.
Mogę.
Aha, dobra. I jak... I dodaj stage.
Dodaj i masz tu gotowe.
I czekaj, stage. Gdzie są stage?
No, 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 tutaj są, ale też y, gotowe i widzisz, tutaj masz takie.
Ale piękne.
Zobacz. A jeszcze na gotowe i na dół, no to wtedy na goto gotowe i na dół i tam masz stage'a.
O wiem, dobra.
Gotowe stage'a.
Aha, gotowe.
O, i tutaj.
No i masz stage'a. Trochę drogi, ale stage będzie tu.
Ja mam dziewięć tysięcy.
A ja mam dwadzieścia. Dobra. Masz tutaj u mnie z tego. I teraz dodaję.
O, ktoś idzie na twoje obby.
Ja dodam na to obby schody. Hop. Dobra, tak. Tak, ale możecie się trochę... Dobra. Słuchajcie. I wtedy z tego stage'a skaczesz tak i tak i biegniesz po tych schodach. Tu.
A teraz spadniesz.
O kurde, jak ja tam postawię stage'a?
No musisz tam postawić.
No ale to mi znikać będzie.
No nie, po prostu
Dodaj. No, ale te schody mi...
nie musisz tam stage'a dawać, daj coś innego, a później y, koło tego stage'a, żeby ci
Ale jak ja mam to zrobić, jak to mi znika pod nogami już wtedy?
ustaw przed znikaniem i wtedy.
Jak się ustawia przed znikaniem? Dobra. Usunę to.
Mm.
Te całe schody.
To za duży zachód jak na tablet.
Usuwam wszystko.
Ok. A widzowie, nie wiem, czy mnie słychać w ogóle.
Takie pewnie ci nie słychać.
No.
Dobra. Teraz robię dodaj i dodajemy to.
E.
Ej, czemu to mi się tu zrespiło?
Las. Ktoś się tu zrespi i w las
Zobaczę. Co? Jak to przesuwa się?
Aż tam strzałki takie.
Aha.
Ej, czemu jestem niezniszczalny?
Co to jest?
Czy mnie wywaliło?
Co to jest? Ja nie mogę tego...
Czy mnie wywaliło? A no, to
Ja nie mogę tego przesunąć.
te strzałki. Ale teraz też. Dobra, może tak być. Dawaj tak. I tam kolejnego stage'a.
Dobra. Ale ty zobacz, czy ty możesz to przejść. Ty się respisz i od razu giniesz.
No.
A może obrócę to jakoś tak, żebyś się nie respił od razu w tym. Hop, hop, hop. Ob- obróciło się? Nie obróciło się. Tam jeszcze schody są. To jest totalna porażka ten odcinek. Ta gra nie jest dla mnie. Nie jest na tablet. Bo co ja robię? Nie, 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 nie. Ok. Chyba już mniej więcej łapię. A ty możesz z tego wejść?
No mogę.
Dobra. Spróbuję to ci przesunąć. Albo chociaż trochę obrócić, żeby... Hop. Co jest?
Idę po kostkę. Bo to jest takie łatwe obby. Ja muszę je przejść.
A po co jest kostka?
Nie wiem.
To ma kość na moje obby.
Na chwilę.
Dobra, idę na twoje obby. Choć tam nic się nie zmieniło.
Dobra. E, e, dobra.
A jakby co, Tomek, to moje przezwisko takie.
No. I tutaj, tutaj. Punkt kontrolny tu.
I daj jeszcze jedną piłkę tu.
Przyda się?
No.
Dobra. Przyniosę sobie mobizena. Dobra. Hop. Dam ci tu jeszcze jedno. Dodaj. A jeszcze jakiś gościu fajnie chce.
On chce, żebyś go zafollowował. Dobra, a teraz...
Za serio? On mi wysłał zaproszenie do znaj?
Nie, zafollowował mówię, a nie żeby ci go dodał do znajomych. On chce, żeby każdy go zafollowował.
Co? Nie mam, mam ani, nie mam żadnej łapki w górę na moim obby.
Przecież ja ci dawałem.
Dobra. Tutaj jest stage.
Nie działa, pomocy.
Co ci nie działa?
Ginę.
Aha. Nadal jak się zrespisz, ja się tam zrespiłem, nie zginąłem.
No bo masz, e, gdzie nie można zginąć. Ej, daj tam jakąś kulkę, żebym tam się nie blokował.
What? Co jest? Ty u mnie padasz jak w Minecrafcie.
No musisz dać jakąś kulę tam.
No czekaj, dodaj i... Co?
Tak, żebym tam nie ginął. Albo możesz też usunąć. Czekaj, daj, to ja usunę to na jeden.
Na usunięciu.
Dobra, to już jest usunąłem.
Okej. No i dobrze. Przejdź na stage'a. Ja dodam tutaj yy, gotowe. Obby. Co to jest? To nie miało być tak. To mi się miało zrespić gdzie indziej.
Ja nic tu nie widzę. O dobra, widzę już.
O. Ej, nie skacz jeszcze, bo ja to będę przesuwał.
Już? Jest.
Dobra. Dobra. Jest. Mogę dawać stage'a. Kolejnego. Fajnie, że mi przechodzisz obby. To wtedy ja trochę zarabiam. Masz tu punkt. Ale fajnie, ten odcinek już trwa dwadzieścia minut. I jeszcze trochę będzie trwał. No bo teraz będzie taki długi odcinek, bo nie było dawno odycy na moim kanale. Znikający chodnik. Co? Gdzie jest mój znikający chodnik? Zniknął? Chyba zostałem oskamowany. Dobra, to, to. Gdzie to jest? Nic mi się nie załadowało.
Masz lagi.
Pewnie tak. A u ciebie to też się nie załadowało?
No ja też mam lagi. Dobra jest.
Jest. O. Nie przechodź jeszcze tego. Dobra.
Mogę zadać może.
I daję wam jeszcze jeden punkt kontrolny. Au. O, ten gościu fajnie, że mi przychodzi też. To wtedy dodam wam jeszcze to. Musi się załadować. Ten gościu najwidoczniej nie umie robić tego.
To słaby parkurowiec.
No ale chociaż pewnie w czymś innym jest dobre. No, ale też nie jestem zawodowcem. No, kiedy mi się to załaduje? No, ile jeszcze ma czekać?
Mi też się nie załadowało.
Za chwilę powinno się załadować.
A, to jak się ładuje. Ja przypominam o moim konkursie, który zrobiłem już dwa miesiące temu na dodanie do Znaj. I pamiętajcie, dwadzieścia subów na tym kanale to próba nagrania Spider Marvel Spiderman na P S cztery. Dobra. Jestem. I nadal się nie załadowało.
To połóż jeszcze raz. O nie, bo masz minut.
Będziesz musiał chwilę spać.
Ej, może w No. Brzmi to dziwnie.
O, jest! Jest, tylko z, jest bo się nie tu.
A, bo odbi odświeża się co minutę. Odbi odświeża się co minutę. Nic nie widziałeś.
Hop. Hop. Ej. Czemu nie mogę tego przesunąć? Nie no. Nie mogę tego przesunąć. Teraz muszę to usunąć ze skutkiem natychmiastowym. Tej wielkiej czerwonej ściany nie powinno tu być. Dobra. Czekaj na stage'u na nowe. Będziesz na odcinku. Ty, rozumiesz mnie? O D C. O, zahashtagowało. Gdzie jesteś na swoim?
Mhm.
Dobra. Gościu. Ja ci dam tu... Tu... O, to. Minus pięćset. Nie zapomnę nigdy tych pieniędzy. Dobra.
Mało. Ty, tylko tysiąc pięćset to mało.
Pi- pięćset. Dobra. Gościu, wytrwale czekasz. Jesteś u mnie na odcinku.
Nie, bo on chce, żebyś go, żeby każdy na serwerze go zafollowował, że przychodzisz O B B i...
Aha, czyli on chce zdobyć tych. No już, stary, czego skaczesz?
Musi mi się załadować, no. A muszę tutaj stać. Dobra. Jak na razie. Mogę wam tylko powiedzieć, widzowie. Odcinek już trwa dwadzieścia pięć minut. Dosyć długo. To jest moje obby. Na razie. Zrobię z tego drugi odcinek, jeśli wbijecie pięć łapek pod tym filmem. A ja się z wami żegnam i nara.
Pa, pa!